Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem dopiero co nagrania, nagrania, jestem dopiero co przed chwilą nagrałam odcinek, w którym były urodziny naszego um, syna Klausa. I tak, zabawki zabieram do wyposażenia, bo w dzisiejszym odcinku to jest odcinek z serii budowa i będzie robienie pokoju dla e, Klausa i Kuby, jak tutaj będzie przebywał. Dobra, resztę myślę, rzeczy, że mogę, resztę rzeczy myślę, że mogę zostawić. Jeszcze to wstawię na chwilę do wyposażenia, bo jak wyjmę, to będzie świeciło. Tak, i jeszcze tutaj jest ta druga lampa. O, i nocnik mogę też sprzątnąć. Ja już się cieszę, że, że te dzieci już się postarzy, postarzyły. Bo jednak dwójkę to było ciężko ogarnąć. Dobra, to ja sobie w sumie też tak trochę postawię ścianę. I tak, to też może na razie, ogólnie może na razie o to wsadzę wszystko do wyposażenia. I tak, może zacznę od tego, że umiejscowię łóżka i łóżka będą stały po dwóch przeciwległych stronach. Gdzieś kot biega. To wiecie już z poprzedniego odcinka. I chyba to będą spoko takie łóżka dla chłopców. Może jeszcze są bardziej takie. To takie damsko-męskie można. Dobra, myślę, że to będą ok, choć nie, te. Jest różowe jest prześcieradło, ale dobra. Przypomnijmy ten fakt. Myślę, że takie będą ok, ewentualnie jeszcze takie to nie, takie też myślę, że nie. Takie bardziej myślę, że dziewczęce są te łóżka niż męskie. Chociaż nie wiem, mogę się mylić. Dobra, może zrobię takie. I może w sumie... Dobra, trochę zmienię kolor przewodni. W sumie czemu ja wybrałam sobie kolory przewodnie? To jest naprawdę ciekawe. Um, dobra, to też usunę i tą komodę. Jeszcze ją wyposażenie, bo zrobię taki trochę nastoletni pokój. No ale już światełka tutaj będą. Nie, dobra, to też. To też nie. Po prostu od nowa zrobię ten pokój. Mm. Zrobię go czarny. Czarny, może taki zrobię, wiem. Zrobię o to, będzie fajnie wyglądało. Taki zrobię trochę nastoletni ten pokój. Znaczy, nie będzie za bardzo nastoletni, ale uznajmy, że będzie nastoletni. Dam tutaj też taką ścianę i tu.
Dobra. E, I tu lustro też muszę schować. Też wiecie co? Może skoro... Mm, dobra, jednak zrobię tutaj jakby osobny pokój, e, taki osobny pokój chłopakom, tylko po prostu będą się tam razem bawić, a tutaj po prostu umiejscowię Kubę, bo po prostu tamten pokój może nie wydaje się jakiś bardzo mały, ale on trochę jest mały, więc po prostu tutaj umiejscowię mm, Kubę. Mm. Tak, bo po prostu no tam te, on ogólnie nie będzie korzystał za bardzo z tego pokoju w inne dni, więc sobie po prostu tam walizki, jak będzie przyjeżdżał do swojego taty. Um, dam jakieś tutaj lustro. To jest takie stojące. Ogólnie jest ładne, ale chyba ono nie działa mi. Chyba tak. Um, dobra, to może w tle zrobię takie tutaj lustro. W sumie trochę się ten pokój trochę... W sumie może ten pokój się dzięki temu trochę zapełni. Dobra. Myślę, że też zrobię tutaj taką lampę nad łóżkiem. Nie jest to jakiś super wyczesany pokój w ogóle, ale potem. Um, dobra, i może taką lampkę tutaj dam? No to dobra, za dużo trochę. Taką diodę małą dam. Dobra. Tak będzie wyglądał pokój e, tego Kuby, jak będzie przyjeżdżał, ale ogólnie będzie się pewnie bawił w tym pokoju. Ale tutaj zrobimy pokój um, Klausa. Myślę, może jakieś takie te ściany? Albo może... Czy fioletowy to jest w miarę męski pokój, można uznać? Yy, kolor? Dobra, może zrobię w sumie. Ciekawie wyglądało to. Dobra, uznaję w sumie, że już tak w dzisiejszych czasach chyba już tak mniej patrzy się, że kolor jest jakiegoś jakby, że jest kolor męski czy żeński. Znowu mi się te kolory, znaczy znowu mi się lampy zgasiły, polecam. Dobra, ja po prostu tutaj na jakiś, to ja po prostu tutaj tak ustawię. Będzie jasne i będzie ładnie oświetlone. Mm. No dobra, to kontynuujmy. Um, tu bym chciała dać biurko. Może? Nie, no w sumie trochę za ciemno to jest na biurko. Tutaj po prostu dam szafę, tylko taką bardziej ostatnią może, to znaczy o tą bym chciała dać.
Um, trochę damsko ten pokój będzie mi trochę mi wygląda, ale dobra, to będzie taki koedukacyjny pokój. Jejku. Yy, znaczy to nie będzie taki koedukacyjny, ale po prostu będzie dobrze dla dwóch płci. Dobra, to może takie coś tutaj dam. Czy mogę takie? Nie, dobra. W sumie jednak chyba dam takie... To jest na trzy? Dobra, dam takie lustro, to będzie tak trochę powiększał tamtą przestrzeń. E, dam może też jakieś zasłony. Um, może moje ulubione, czyli te. Dobra, zasłony już dam jasne, żeby już nie było tak ciemno. Mhm, dobra. I tutaj dam jakiś też dywan może? Mm, nie. Taki może? Może po prostu taki. Dobra, to chyba nie jest zbyt dobry kolor. Kot mi się gdzieś zgubił. Um, półki może teraz jakieś. Półka. Bez kitu, kot mi się gdzieś zgubił. Meble dziecięce, to to meble dziecięce chciałabym określić. Um, może to? Nie. Dobra, tu jest, jednak się nie zgubił, tylko po prostu się położył. To jest takie dziwne, jak ona śpi. Po prostu cały czas rzadko śpi i to jest dla mnie takie dziwne. Dobra. Mm. Może to? A, w końcu. To nie wiem, może załóżmy jakieś tutaj czarne. Takie dwie, o, niech będą tutaj takie dwie półki. A tutaj damy biurko. Tylko czy ja mogę... A, tu są biurka, dobra. Um, biurko też w sumie dam białe. Ja uwielbiam takie kolory białe i w ogóle. Dobra, tutaj damy takie biurko. Krzesło do tego jakieś takie...
Myślę, że takie będzie ok. Trochę mam ograniczony budżet, ale trudno. A i w ogóle włączyłam sobie te, że mogę mody, znaczy, że fani Simsów wiedzą, że move b b kropka move objects on. Po prostu mogę gdzie chcę, e, tak. Mm, wszystko. Mogę gdzie chcę po prostu rzeczy wstawiać. Nie muszę patrzeć, czy po prostu czy mi zakażą. Nie mogą mi jakby zakazać. E, znaczy ja ogólnie wszystko mogę. Dobra, to może dam jeszcze takiego krzaka. Ja uwielbiam, jak wiecie, dawać różne krzaki czy coś takiego. Trochę pusty na razie będzie ten pokój, ale to po prostu z czasem to trochę się zapełni. Czy ja mogę na tą półkę tego krzaka wstawić? Nie. A tego chociaż? Tego mogę. A tego? Nie. No dobra, no to tutaj damy tego krzaka. W sensie wiem, że to nie jest krzak, spokojnie. Aż tak źle ze mną nie jest, ale po prostu ja lubię mówić krzak. No, takie różne. Może tak? Nie. A... Ja po prostu zabawki powstawiam w te miejsca. Takie, nie wiem, załóżmy jakiegoś konia, um, triceratopsa, czy tam. No dobra, i myślę, że taki okej jest pokój na razie. Mm, taki zwykły. Nie ma nic specjalnego. Gdybym może miała większy budżet, to bym się bardziej postarała, ale że mam ograniczony, to nie. Dobra, i teraz przejdę sobie do pokoju młodego, tutaj drugiego młodego. Um, I w tym pokoju skorzystam, jest dopiero jedenaście minut, e, skorzystam z łóżek, które były w tamtym, tylko trochę zmienię im kolor, jeśli da się jakby bardziej zielone. Tak średnio. Dobra, to zostawię taki kolor jak był. Tutaj dam komodę może. Nie, dobra, komodę dam tu. Um, tylko dam zieloną? No tak. Bo te ogólnie właśnie tamten pokój był w takim kolorze niebieskim bardziej, kolorach niebieskiego, to ten będzie w kolorach takich bardziej zielonych, bo Monika lubi e, zielone, jak widzicie po całym jej e, mieszkaniu, więc po jej części, więc no. Ja dam może takie coś, chociaż o, tak będzie lepiej to wyglądało, wydaje mi się. Czy tak średnio to wygląda w tym miejscu. Ten pokój, jak jeszcze ten, jak jeszcze młody wyjdzie z kołyski, to będzie się trochę zmieniał, ale na ten czas będzie tak wyglądał.
Dobra, to ten, ten dywan o tak może bardziej. W ogóle podobno słyszałam kiedyś, że Polacy mają manię stawiania wszystkiego pod ścianami. W sumie to trochę prawda. Hmm. Zmieści się tu nocnik. Tu się zmieści. Tylko muszę tutaj zmienić kolor go. Po prostu nie opłaca mi się kupywać nowych rzeczy, więc po prostu stwierdziłam, że, e, że tak wyjdzie taniej, więc tak zrobię. Czy jest jakiś bardziej zielony? Dobra, to tu zmienię na taki kolor to. Tutaj nie wiem, co jeszcze będzie. I ja chyba tutaj postawię na to, że tutaj się pojawi to, jest to do jedzenia, karmienia. Um, I tak, i tego kota chciałabym przestawić tu, a tego tu może, no tak bardziej, o. W sumie może jeszcze jednego dam, jeszcze jeden taki obraz i go dam tu, ale tego może jednak trochę przesunę bardziej w to miejsce i pozmieniam wszystkie obrazki na kolorowe. Tutaj dam jednego różowego, um, tutaj może takie coś, um, a tu będzie nie. Dobra, niech będzie może tak. Chociaż dobra, jednak tym wrócę do tego, a tu będą sushi koty. No i mamy skończone pokoje. Wiem, że one nie są jakieś super świetne. A nie, jeszcze roślinka. Ja uwielbiam roślinki. Sama mam sporo. Zawsze w sumie miałam sporo w pokoju, więc... No, i tak wygląda pokój Justina. A tak wygląda pokój Klausa. Ja wam bardzo dziękuję dzisiaj za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków i piszcie, czy lubicie budowy. Yy, po prostu